Kto stoi za Gowinem i Ziobrą? Ujawniamy nazwiska. Porozumienie Jarosława Gowina bogatsze od Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobry. PiS liczy ok. 45 tysięcy członków, w zeszłym roku odnotowało wpływy na poziomie 26,8 milionów złotych. Nie ma jednak rządu Zjednoczonej Prawicy bez koalicjantów z Solidarnej Polski oraz Porozumienia. I chociaż partia Zbigniewa Ziobry cieszy się odrobinę większym poparciem, to ugrupowanie Jarosława Gowina jest w lepszej sytuacji finansowej. Interia.pl zapoznała się ze sprawozdaniami finansowymi koalicjantów PiS. Z dokumentów złożonych w Państwowej Komisji Wyborczej wynika, że więcej powodów do radości ma wicepremier oraz szef resortu rozwoju, pracy i technologii. Jak się okazuje, w 2020 rok Porozumienie odnotowało wpływy na poziomie 429 614 zł. Dla porównania, Solidarna Polska mogła się pochwalić środkami w wysokości 165 990 zł. W jaki sposób partia Gowina dwukrotnie przebiła swoich kolegów z ugrupowania Ziobry? Zastrzyk gotówki zapewniły struktury terenowe, które wpłaciły na partię 211 820 zł. Do tego trzeba doliczyć 217 794 zł w formie darowizn. Jak w przypadku większości partii rządzących, spore sumy wpłacają działacze powiązani ze spółkami oraz instytucjami Skarbu Państwa. Znajdą się także rodziny i politycy z pierwszych stron gazet. Krzysztof Drynda, prezes Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, w styczniu 2020 rok zasilił partię wicepremiera kwotą 10 tysięcy złotych. Miłosz Pamuła, wiceprezes Zarządu Specjalnej Strefy Ekonomicznej, Starachowice, S.A. Przekazał ugrupowaniu 10,5 tysięcy złotych. Mateusz Sroka, mąż rzeczniczki partii Magdaleny i radny, wpłacił 5 tysięcy złotych. Sporo zainwestował poseł Artur Zasada, który przekazał ugrupowaniu 18 tysięcy złotych. Jeśli chodzi o polityków Porozumienia, płacą prawie wszyscy. Prezes Jarosław Gowin przekazał 2,6 tysięcy złotych, zaś wiceszef MON Marcin Ociepa 1920 złotych. W 2020 rok składki i darowizny płacili m.in. Adam Bielan, Andrzej Głód-Mostowy, Grzegorz Piechowiak czy Włodzimierz Tomaszewski. Ten ostatni potwierdził ostatnio Interii.pl, że pieniądze przelewa również na konto PiS. Co ciekawe, nie obyło się także bez zwrotów wpłacanych kwot. Trudno powiedzieć, z jakiego powodu ich dokonano, bo Porozumienie nie dostarczyło do PKW historii swojego rachunku bankowego. Wiadomo, że w sierpniu 5 Złotych wróciło na konto Jarosława Gowina, a 3,2 tysięcy złotych odebrała Jadwiga Emilewicz. Zwrot uzyskał też mąż byłej wicepremier Marcin Emilewicz, który dwukrotnie próbował zasilić partyjną kiesę kwotą 2880 zł. Jak mówią nasze źródła, najbardziej prawdopodobne, że pieniądze pochodziły ze wspólnego, małżeńskiego konta i dlatego pieniądze trzeba było oddać. Solidarna Polska pamięta o swoich, partia Zbigniewa Ziobry dysponuje o wiele mniejszymi środkami niż Gowinowcy. W ramach darowizn na ugrupowanie wpłacono 144 420 zł, zaś, zgodnie z dokumentami, suma składek wynosi 21 576 zł. Największy zastrzyk gotówki dla partii, podobnie jak w przypadku Porozumienia, zapewniają działacze na państwowych posadach. Przykłady? Paweł Śliwa, wiceprezes zarządu do spraw innowacji PGE, zasilił konto Solidarnej Polski kwotą 12 tysięcy złotych. Z kolei szef PGE Nowa Energia dał partii 13,5 tysięcy złotych. Wśród posłów zdecydowanie pierwsze skrzypce gra Aleksandra Szczudło. Posłanka z Podlasia przekazała swojej partii 13,1 tysięcy złotych. Płacą też inni, m.in. były wiceszef Ministerstwa Aktywów Państwowych Janusz Kowalski czy wiceminister Sprawiedliwości Michał Woś. Obaj po 1320 zł. Z informacji złożonych w PKW można się także dowiedzieć, na co wydaje partia Zbigniewa Ziobro. Z historii rachunku bankowego wynika, że beneficjentami współpracy z Solidarną Polską są m.in. dwie firmy zajmujące się PR-em, jedna to QQPR Group, która w kwietniu 2020 rok zainkasowała 26 814 zł. Druga nazywa się PR Partner i należy do Marcina Roli. W ramach jednej umowy zarobiła 17 tysięcy złotych. Do kogo należą agencje? QQPR Group to firma, w której udziały ma Oliver Kubicki, członek zarządu PZU Zdrowie, były szef sztabu wyborczego Patryka Jakiego, stołeczny radny i niedoszły kandydat na prezydenta Jeleniej Góry. Właściciel drugiej firmy był z kolei asystentem europosła, a później wiceprezydentem Opola. Zarówno Solidarnej Polsce, jak i Porozumieniu zależy, żeby zyskać dodatkowe środki, w przeciwieństwie do PiS oba ugrupowania nie pobierają bowiem subwencji. Właśnie dlatego zapis o premii finansowej za wynik wyborczy znalazł się w umowie koalicyjnej Zjednoczonej Prawicy. Mówi się jednak o renegocjacji umowy, więc przepaść między największą z partii Zjednoczonej Prawicy, a jej mniejszymi partnerami, może okazać się nie do pokonania. Autor, Jakub Szczepański.